Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Księże Krystianie, archidiecezjalny duszpasterzu, kochani bracia, kochane siostry, siostry i bracia w Chrystusie Panu. Staję przed Wami z wielką radością, ale staję też i z wielką pokorą, chcąc poruszyć parę tematów. Tak jak to się tu przewija, tak jak to w liście pasterskim księdza arcybiskupa usłyszeliśmy ostatniej niedzieli, a więc rozpoczęliśmy trzyletni cykl duszpasterski poświęcony tej wielkiej tajemnicy wiary. Bardzo się z tego cieszę, że Kościół w naszej ojczyźnie, w naszej archidiecezji, w wspólnotach parafialnych zatrzyma się nad tym wszystkim, nad tym, co jest sercem całego Kościoła, każdej wspólnoty, a więc Święta Eucharystia. I to jest wspaniała okazja, sposobność do pogłębienia, powiedziałbym do pogłębiania naszej wiary w ten dar miłości Chrystusowej, jednocześnie jeszcze lepszego sprawowania. I to przez nas wszystkich, i biskupów, i kapłanów, i was, drodzy bracia, tej służby wobec Jezusa Chrystusa obecnego w Eucharystii. Aby tak jak powiem, kapłan wypowiada te słowa kolekty, zbierając modlitwę na początku mszy świętej, oremus, módlmy się, żeby w tej modlitwie znaleźli się wszyscy uczestniczący we mszy świętej. Wszyscy. I ten kapłan, i ten lud Boży, i ten fotograf krzątający się, bo msza święta, nie wiem, ślubna, chrzcielna, i ci, którzy są gdzieś tam na zapleczu, w zakrystii kościelni, to służba liturgiczna i wszyscy, i pan organista, i tak dalej, wszyscy. Oremus. Byśmy wszyscy całym sercem uczestniczyli, byli rozmodleni.
w tej Najświętszej Ofierze. I oczywiście wy, bracia i siostry. Jak to pięknie się składa ta dzisiejsza Ewangelia, niewybierana, tutaj przypadająca, jakże ona koreluje z waszą posługą, z waszą posługą szafarzy Komunii Świętej, a więc to umożliwienie chorym, cierpiącym, starszym, niedołężnym, mówiąc dzisiejszym językiem Ewangelii. Ci, którzy nie mogą osobiście wziąć udziału w niedzielnej, w świątecznej mszy świętej w swoim kościele parafialnym oraz w miarę potrzeby ta posługa udzielania Komunii Świętej podczas mszy świętej. A nie ulega wątpliwości, ta potrzeba jest wielka i coraz większa. Jak zaświadczają liczne fragmenty Ewangelii. I to ten, który dzisiaj usłyszeliśmy. Ale ileż takich jest fragmentów. Chorzy, cierpiący, oni szczególne miejsce mają w sercu Chrystusa. To trzeba przenieść w sercu Kościoła, nas wszystkich. I Kościół, idąc za przykładem Chrystusa, starał się nieść tę posługę duchową, tę, powiedziałbym, pociechę duchową chorym oraz otaczał ich opieką. Przeróżne działania duszpasterskie mają na celu przybliżenie chorym w ich cierpieniu duszy i ciała, przybliżenie oczywiście Chrystusa. Bardzo w imieniu naszego Kościoła Poznańskiego, w imieniu księdza arcybiskupa metropolity, ale bardzo Wam, kochani bracia, bardzo dziękuję za tę posługę. Ale powiem na pierwszym miejscu, szczególnie wobec chorych. Przepraszam, że tutaj wymienię imiennie. Może jest jeszcze inna parafia, ale tak odwiedzając parafię.
W wizytacji kanonicznej, w innych różnych spotkaniach. Może są jeszcze inne, ale odwołam się do parafii w Zbąszyniu, mniej więcej liczby 15 szafarzy i mam świadomość, że ci szafarze w niedzielę, tak jak to pamiętam z wizytacji sprzed 2 lat, do 80 chorych w niedzielę zanoszą Komunię Świętą. Wzruszające. Ci, którzy nie mogą uczestniczyć we mszy świętej. Parafia, miasteczko, wioski razem liczy około 10 tysięcy wiernych. Ale jakie to jest wielkie duchowe dobro, to co czynicie. Tu nie chodzi już o liczby takie czy inne, ale wielkie duchowe dobro wobec właśnie tych ludzi chorych, dotkniętych cierpieniem. Odwiedzacie ich nie tylko jako chorych, ale przede wszystkim niesiecie im żywego Boga. Żywego Boga. I stąd jaki to jest zaszczyt, jaki wymaga, powiedziałbym, pokory. Pokory zarówno wobec świętych postaci, jak i wobec tych cierpiących, czekających na takie odwiedziny. Niech natchnieniem tutaj będzie tak wielu świętych i świadomość, że sami aniołowie idą z wami i są przy was. Kochani, druga myśl. Tak to się składa, że kiedy w naszej archidiecezji narodził się nowy biskup, ksiądz biskup Szymon Stułkowski, trochę nastąpiło takie przejęcie innych obowiązków i ksiądz arcybiskup powierzył i sprawy personalne, sprawy życia konsekrowanego. Dzisiaj między innymi też spotykamy się w pierwsze soboty siostrami naszej archidiecezji właśnie z tego tytułu, pierwszej soboty miesiąca i zawsze w każdą pierwszą sobotę trwając na modlitwie. Ale chciałbym tak krótko poruszyć taki jeden aspekt, wspomnieć, powiedziałbym, o relacji kapłan i świeccy w parafii. Kapłan i świeccy w parafii.
Oczywiście jesteśmy zasypywani różnymi wiadomościami o upadkach poszczególnych księży. One są nieraz przekazywane przez media tak, jak gdyby dotyczyły wszystkich. Wszystkich. I tutaj chciałem to podnieść, że kapłani nie powinni być samotni, osamotnieni. Oddają się na służbę Bogu i Kościołowi. Rezygnują z życia małżeńskiego, rodzinnego. Ich rodzinom więc stają się wierni, ta wspólnota, w której posługują. Twoją, powiem księże Krystianie, to przede wszystkim rodzina szafarzy. Wszyscy członkowie więc wspólnoty parafialnej. I powiem tak, kapłani mają prawo do tego, by ze strony tych, którym posługują, spotykali się z życzliwością, z troską, szacunkiem. Winni liczyć na ich pomoc. Ja tutaj chciałem odwołać się do Was, tak zapewne jest, kochani szafarze. Wy jesteście częściej niż inni członkowie wspólnoty parafialnej, że w tym sensie bliżej, częściej spotykacie się ze swoimi duszpasterzami. Mają okazję budować się wiarą, macie taką okazję, prawością, bo właśnie będąc blisko kapłanów w swoich parafiach, jeszcze lepiej zdajecie sobie sprawę z tych wielu zadań, jakie wykonują. Oczywiście tutaj mowa, jak Pan Jezus rozsyła tych uczniów i tak dalej.
Ale ilu nieraz z nich nie domaga, chociażby ze zdrowiem, z różnymi innymi problemami. I myślę, że tak nieraz jest, że w jednej czy drugiej wspólnocie też i widzimy te problemy i przeciwności, jakim muszą stawiać czoła duszpasterze. Dlatego powiem tak, bądźcie dla nich wielką podporą. Kapłani muszą wiedzieć, że na was mogą liczyć i że chcą, że chcecie razem z nimi budować tę wspólnotę i na ile to możliwe ich wspierać, wspomagać, a zwłaszcza i może w tym środowisku waszej rodziny. Będąc właśnie blisko kapłanów, uczestniczycie i to w różnych nieraz sytuacjach, w których objawia się słabość, a może być nawet i grzech. Święcenia kapłańskie nie czynią kapłana bezgrzesznym, nie zwalniają go, powiedziałbym, z pracy nad sobą, czuwania nad tym, by wzrastać w świętości. Oczywiście mamy ten wspaniały ideał kapłana, ale też patrzymy realistycznie na życie, tak by nie uciec i nie ulec niepotrzebnemu zgorszeniu, gdy zetkniemy się, powiemy, z ludzką niedoskonałością, z ludzką biedą. I ta odpowiedzialność za Kościół domaga się zwłaszcza w trudnych sytuacjach właściwej reakcji. Chodzi tutaj przede wszystkim o spojrzenie na nie z wiarą, dostrzeżenie działania Bożego także tam, gdzie pojawia się zło. Ale te trudne sytuacje wymagają zastanowienia się nad tym, jakie powziąć kroki, by pomóc kapłanowi w tym skorygowaniu złego postępowania.
Czasem życzliwa rada, pozbawiona napiętnowania wrogości. Jest w Kościele takie coś jak braterskie upomnienie, zasada powiedzenia w cztery oczy. Oczywiście modlitwa, modlitwa. To są wszystko jedne z takich sposobów wyjścia z różnych kryzysów moralnych. Jeśli trzeba, tak jak mówi zasada ewangeliczna, powiedzieć Kościołowi. Kochani, tutaj przypomnę, że trwałym owocem nawiedzenia Maryi w naszych parafiach. A tak to się składa pięknie, że dzisiaj rozpoczyna się nawiedzenie jako już ostatnim dekanacie przed świętami Bożego Narodzenia, w dekanacie Komorniki. To już będzie 21. dekanat, który nawiedza Maryja w ikonie jasnogórskiej i można powiedzieć, to jest już połowa archidiecezji. I patrząc po twarzach waszych, mam tę świadomość, że w wielu parafiach już nawiedzenie Maryi w ikonie jasnogórskiej miało miejsce, a pozostali zapewne w wspólnotach przygotowujecie też i wspólnoty do tego spotkania z Maryją, które będzie w nowym już roku, rozpoczynając wtedy od 1 lutego. Ale tutaj chcę odwołać się, przypomnieć też i z listu pasterskiego ostatniego księdza arcybiskupa adwentowego, że co już wcześniej też było mówione, oby jednym z takich trwałych owoców nawiedzenia w Maryi w naszych wspólnotach była w każdy czwartek eucharystyczna, adoracja eucharystyczna w intencji pierw świętości kapłanów, a więc uproszenia tej świętości, wierności kapłanów oraz w intencji nowych powołań kapłańskich. Jeśli tutaj to i do Was zwracam się i do Waszych rodzin, ale i do Was, kochani szafarze, może tę adorację szczególnie Wam zadaję. Wam, drodzy szafarze, Waszym małżonkom.
Prawda jest taka. Szatan będzie starał się zniszczyć Kościół, godząc w biskupów, w kapłanów, wywołując i skandale, zgorszenia z ich mniemanym lub faktycznym udziałem, nieraz niesprawiedliwym, nieraz faktycznym. I w walce z Kościołem szatanowi zależy na tym, aby osłabić autorytet tych, którzy w nim nauczają, posługują, podważając autorytet nauczyciela, chce się zakwestionować prawdziwość samego nauczania. I warto o tym pamiętać, kiedy słyszymy różne informacje, różne opinie. Najpierw analizujmy, komu na ich rozpowszechnianiu zależy i w jakim celu. A zwłaszcza to dotyczy mediów. Współcześnie spotykamy się z tym zjawiskiem powszechnej chrystianofobii, jeśli wręcz nienawiści do Kościoła, jego nauki, działalności apostolskiej. I dlatego, będąc blisko ołtarza Jezusa Eucharystycznego, którego niesiemy innym, starajmy się nie ulegać tym trendom. Z szacunkiem wyrażajmy się o Kościele, jego kapłanach, wiernych, brońmy wartości chrześcijańskich, obyczajów, tradycji. A najważniejsze jednak, niech to będzie nasze osobiste dążenie do świętości, do takiej osobistej świętości. Kochani, jakże tutaj w tę pierwszą sobotę nie odwołać się i w tę Wigilię prawie, bo Wigilia to po południu Niepokalanego Serca Maryi, niewiasty, odwołać się do Maryi. Do Maryi, którą tak pięknie nazwał święty Jan Paweł II niewiastą Eucharystii. Maryja niewiastą Eucharystii.
Maryja, Matka, dopowiemy, pięknej miłości. I powiemy: Maryjo, Ty znasz nasze biedy, nasze udręki, Ty widzisz nasze niedoskonałości. Maryjo, Ty widzisz nasze braki, tak jak dostrzegłaś brak wina w Kanie Galilejskim. Czuwaj, czuwaj, Maryjo, nad nami. I my chcemy być też blisko Ciebie i dziękujemy już Tobie, Matko Najświętsza, tam, gdzie już odwiedziłaś swoje dzieci w ikonie jasnogórskiej. Bardzo często w tych blisko 70 parafiach, które dane mi było przeprowadzić, być na rozpoczęciu nawiedzenia Matki Najświętszej, każde rozważanie, najczęściej, nie w każdej parafii, ale najczęściej, każde z tych rozważań kończyłem pieśnią, włączając tych parafian witających Matkę Bożą. I chciałem tutaj w tej części rozważania dobiegającego końca powoli też i Was włączyć, a zwłaszcza kiedy sobie uświadomimy w tej pieśni. Ona tak od momentu przygotowania do pierwszej Komunii Świętej bardzo mi zawsze utkwiła w pamięci, gdzie mój proboszcz przed wielu, wielu laty, przygotowując, uczył tę pieśń, a ona właściwie ukazuje ten ścisły związek, jaki jest Jezusa i Maryi. To jest właśnie ta pieśń. Daj mi Jezusa, o Matko moja. Może spróbujmy razem, włączmy się i tę jedną zwrotkę zaśpiewajmy.
Daj mi Jezusa, o Matko moja, na krótki życia ziemskiego dzień. W każdym cierpieniu I w życia znojach pragnę tej siły, co płynie z serc. Podaj mi daj, Jezusa daj. Podaj mi daj, Jezusa daj.
Tak na krótki życia ziemskiego ten czas, bo taka jest prawda. Wszystko w życiu ziemskim ma swój początek, ale ma swój koniec. Wszystko, wszystko i każdy z nas zda sprawę ze swego życia, zda sprawę z miłości. I dlatego tę pierwszą sobotę do Ciebie, Maryjo, Matko czy niewiasto, niewiasto Eucharystii, wołamy, bądź z nami i prowadź nas przez całe życie, nie tylko przez ten Adwent, ale cały Adwent, całego naszego życia. Prowadź nas do Jezusa zmartwychwstałego i do Ciebie, Maryjo, niepokalanie poczęta i w niebo wzięta. Amen.